Witam was ponownie, rozdział dziesiąty, potyczki.
Gray! Co się u diabła dzieje?
Nie teraz, Isi.
Chodź tutaj! Widziałam cię w Whitechapel!
Co? Śledziłaś mnie?
Martwiłam się! Ulotniłeś się zaraz po potyczce na moście.
O niczym nie masz pojęcia.
Czy ty próbujesz się gdzieś przekraść? Dobrze myślę.
To nie jest dobra pora.
Co się z tobą dzieje?
No.
Gray, jesteś taki, odkąd zginął Mallory!
Co? Czyli jaki?
Nie wiem.
Wkurzony.
Obcy. Nie wiem już, czy mogę ci ufać. Co się dzieje? Na Boga, powiedz.
Nie mogę, Isi. Trzymaj się ode mnie z daleka. Dla swego dobra.
Trzasnął drzwiami.
Ty! Poproś generała Lafayette'a do biblioteki.
No, jak sobie rozkazuje Smarkula.
Spisek sięga aż do samej rady.
To stek plugawych kalumni! Nie daję im wiary!
Kalumni.
Za pozwoleniem, lordzie
Co to za
Nie
kanclerzu.
słowo?
pozwalam ci na to! Zabraniam rozpowiadania tych niedorzecznych pomówień!
Po raz pierwszy widzę taki upór u twojego ojca.
Twoje oskarżenia godzą w imperium. A ojciec wciąż zmaga się ze stratą Mallory'ego.
Wystarczy, żeby odwiedził Blackwall Yards.
I co takiego znajdzie? Wszystko spłonęło! Komisarz Conan Doyle stwierdził podpalenie. Najwyraźniej w dokach widziano małą grupę rebeliantów. To bardzo... Jakiego to słowa używa komisarz? Właśnie, elementarne.
A ty co myślisz?
Nie wiem, nie mam zdania. Jeśli chcesz, porozmawiam z kanclerzem, by przedłożył sprawę Radzie.
Jeśli faktycznie mamy zdrajcę w szeregach, to na pewno powiadomi on spiskowców.
Hm. Co proponujesz?
Wejdźmy do siedziby kompanii pod osłoną nocy. Na pewno znajdziemy informacje, które rzucą światło na wydarzenia ostatnich dni.
Chciałbyś tam bezprawnie wtargnąć? Jesteś zupełnie jak Mallory.
Nagłe sytuacje wymagają nagłych środków.
Szalony.
Pójdź tam ze mną, Alesterze.
Dowódcy nie przystoi pojawiać się w takim...
Znasz dobrze ten obszar. Pomożesz mi odnaleźć drogę na terenie siedziby kompanii. Jeśli uda nam się obnażyć spisek, twoje zeznania mogą być kluczowe.
Dobrze.
Po krótkiej chwili zastanowienia.
We dwójkę nie zdołamy przeniknąć do tego miejsca. Jeśli jest tak, jak mówisz, niewielu możemy ufać. Moja siostra, Lafayette.
Nie powiem im, póki nie będzie dowodów.
Więc kto?
Znam kogoś, kto nam pomoże. Dziękuję, bracie.
Zbliżamy się do siedziby.
Pewnie nie wchodzimy głównym wejściem.
Spokojnie. Wszystko już przygotowałem. Przeniknięcie do środka było trudniejsze niż sądziłem.
O, już mamy rozdział jedenasty. Bracia w boju.
Jesteśmy.
Cały czas osiemnasty dzień października.
To tylne wejście?
Powiedzmy.
O, w rozdziale dziesiątym nie musiałem dotykać pada nawet. A teraz już sobie spaceruję. Ale się niecierpliwi.
O, dobry wieczór, sir.
Francis?
<laughs> Dobry wieczór. Dobry wieczór. Bokobrody, panie. O, coś tu mamy.
Wszystko gotowe?
Prawda wkrótce wyjdzie na jaw, Sebastianie.
Życzenia. Broń jest na stole.
Gazetka.
Na dach można się dostać przez sypialnię.
Tak, dla mnie za mały druczek.
Dobra robota, Francis.
Do usług, sir.
Jakieś mapki. Oglądaj, ja sobie pozwiedzam.
Hmm. Francis służył w siłach wspólnoty.
Trzech muszkieterów. Filozof. No to kusza jest chyba. Ciach, kusza.
Kusza. Stare czasy. Bardzo stare.
Pomyślałem, że lepiej, jeśli załatwimy to po cichu. Chodźmy.
Idźmy.
Strażnicy pilnują kompleksu przez całą noc.
Nasz punkt wejścia.
Ogrody powinny zapewnić nam osłonę. Za mną. Wejdźmy na dach.
Wchodźmy więc. Podążaj za Lukanem.
Dalej, bracie. Tędy.
Okej. Jak zwinna małpka. No, myślałem, że będą takie zaparowane szyby, a to nawet komuś się chciało robić pomieszczenie w środku. No, szacuneczek. To już, to już się nie chciało, zasłony są.
Nie zatrzymujmy się.
Okej, nie zatrzymujmy się. Oj. Rynienka.
Nic mi nie jest.
Czas przejść na dietę, rycerzu.
Francis zrobił dobry wywiad.
Spolegliwy człowiek.
Niezupełnie. Ma dług do spłacenia. Gdyby się nie wywiązał, miałby poważne kłopoty.
Znajdź punkt.
Trzeba znaleźć dobry punkt przyczepu liny w ogrodzie.
Spektakularne wejście.
Może, ale powinniśmy wejść do środka.
Tu!
Ta altana chyba się nada.
Dobrze, wystrzelmy linę.
Czyli po lince sobie będziemy zjeżdżać. Punkt zakotwiczenia. Tu niech będzie.
Już.
Alester, zostań tu i osłaniaj mnie. Dołącz do mnie. Ja go czyszczę teren.
Dobrze. Tylko bądź ostrożny. Moja siostra by mi tego nie wybaczyła.
Na szczęście nic nie wie.
Hmm.
To zjeżdżamy. Uhu.
Gdzieś tam są.
Zaraz go trójkątem ściągnę. Mówiłem, że będę ogłuszał, ja ich zabijam od razu. Ostro, ostro.
Sugeruję nie zabijać strażników, dopóki nie zdobędziemy dowodów.
Nie ma czasu, Alesterze. Zaufaj mi. To jedyne wyjście.
Cholera! Przejdź do niższego ogrodu. Brama będzie zamknięta. Musisz znaleźć klucz.
Nie ma klucza.
Szukaj dalej.
No, każdego inaczej. No, tego już tak samo.
Znalazłeś klucz.
Już się powiela. Ani mru mru udało ci się zdobyć trofeum. Po cichutku, po cichutku.
Przeszukaj wszystkich strażników.
Ogólnie to ci strażnicy wszyscy tak samo wyglądają. No to będzie jakiś... Mogę z kuszy też go zabić? Chyba tak, co?
Wszechstronny rycerz, złote trofeum. No proszę. Masz klucz? Dosyć daleko. Podejdę sobie.
Znalazłem klucz.
Zabierz go i przejdź do niższego ogrodu.
Jaki sokoli wzrok, co? O, fajny klucz.
Lukan, minąłem bramę.
Upewnij się, że jest czysto. Zaraz będę.
Załatwione. Witam widzów. Jesteśmy w rozdziale jedenastym już. Wszystkie poprzednie rozdziały znajdziecie na YouTubie. Od pierwszego począwszy do ostatniego. Ktoś usłyszał? Ależ piękny strzał. Gdzie jesteś, brachu?
Tutaj.
Co teraz?
Ty zachodnie, ja wschodnie skrzydło.
Lepiej jest wyłączyć komunikatory.
Dobra myśl. Chodź.
Widzimy się w środku.
Ja zachodnie. Czy ty wschodnie? Jak to było?
No i wytrych specjalny. Okej. Otwieraj po cichu. Oczyść zachodnie skrzydło, czyli zachodnie. Jesteśmy w zachodnim. No proszę.
Hmm? Hej!
Koszyk. Kapelusz mu ściągnął. <laughs> Zabawne. Tak zabawne, że aż tego nie usunę. O, ostatni strzał mi został. Masz naboje. Oczyść zachodnie skrzydło. No, jeden jest koleś. Po cichutku, po cichutku. Powolutku leżysz. I dobitka. Tu już idzie następny, tu już idzie następny. Ale on chyba nie zejdzie to, bo jak zejdzie, to zobaczy swojego kolegę, który leży. Nie, nie zejdzie. Leżysz. Jeszcze jeden jest tam u góry. Tu jeszcze jest jeden, dużo ich jest. I jeszcze jeden powinien być u góry.
Krąży, krąży, krąży. Nawet się cofa. Czy usłyszał? Chyba nie. Dobra, mamy go. Mamy go, leżysz brachu. O, mamy, mamy amunicję. To dobrze, bo już mało było. Yy, dobra. Co teraz? Wchodzimy do środka już? Nie, jeszcze nie. Może jeszcze jest tu gdzieś jakiś coś, coś. Tutaj. Wchodzimy po cichu. O, nasza znajoma. Uratowałem naszą znajomą.
Mój zacny rycerz.
Chyba jestem w samą porę.
Najwyraźniej. Ale i tak nie dałabym się załatwić temu strażnikowi.
Przyszłaś sama?
Z Devi i Finleyem.
Jasne, jasne.
Zajmują się resztą strażników.
Nie angażowałem oddziału, ale nie jestem sam.
Ufasz tej osobie?
Tak, całkowicie.
Rozumiem. Co dalej?
Spotkamy go w środku i do archiwum.
Szybko poszło.
Jak widzisz, napotkaliśmy opór. Tam są.
Widzę.
Rani, mamy wejście.
Przepchnijmy powóz, żeby się wspiąć na balkon.
Okej.
Rycerzu, pomóż nam pchać.
Dobrze. Robocie.
No ta pani nie pcha tam.
Dobrze, chodźmy.
Tutaj.
Devi, nie! Musisz zostać.
Rani! Muszę być z tobą.
Ach, jesteś jak dziecko.
A on i jego wspólnik?
Posłuchaj mnie. Dobrze wiesz, jak bardzo cię kocham.
To czemu mnie odpychasz?
Bo gdyby coś się wydarzyło, musisz mnie zastąpić.
Nie mów tak.
Devi, może mi nie ufasz, ale będę chronił twoją królową. Jestem wam to winien.
Nie zawiedź mnie.
Lepiej jej nie zachodzić za skórę.
To co? Zabieram giwerę.
Kryć się!
Już jesteśmy tu jawnie, że tak powiem.
Strażnik zneutralizowany.
Strażnicy!
Strzelec wyborowy zabity!
Dobra, ja już więcej nie widzę. Gdzie są jeszcze?
Człowiek kompanii zdjęty! Do środka, bo zaraz tu będą kolejni strażnicy.
O, tu idą amunicji. Przez okienko. Najpierw panienka. Nie ma panienki, no to ja wchodzę.
Uwaga! Strażnicy ze strzelbami!
Amunicji! Osłonię cię!
Brakuje mi kurwa amunicji!
Postrzelajcie ich, a ja się do nich... Uważaj na siebie!
Szefie! Kolejni nadchodzą z tyłu!
Od dołu też idą!
Poczekamy chwilę.
A niech to! Osłonię cię! Muszę przeładować!
No to już trochę dostałem.
Strażnik zabity! Co za sukinsyn! Zdjęli naszego!
Tylko ty mi chyba zostałeś. Na śniadanie.
Są na górze! Leć!
Strażnik zneutralizowany!
To chyba wszyscy!
Zaraz tu będą kolejni. Nie zatrzymujmy się!
Szybko!
Ale popędziło.
Uważaj, jak strzelasz!
Dwa zestrzelam w ciebie, kobieto. Ale tuning. Nie udało się. I kabum, i się udało. Super broń.